Wakacje w pełni, a to oznacza, że Muzeum Narodowe przygotowało dla Was najróżniejsze atrakcje. Zapraszamy na wakacje w muzeum. Nie tylko tutaj w Poznaniu, ale także w naszych oddziałach poza Poznaniem, w Gołuchowie, Rogalinie i Śmiełowie. Czekamy na Was z utęsknieniem po całej rocznej pandemii, po czasie, kiedy nie mogliśmy się z Wami w ogóle kontaktować. Teraz chcemy Was zobaczyć znów. Zapraszamy na zajęcia dla dzieci najróżniejsze. W Poznaniu będziecie mogli zobaczyć, jak powstawał proces porcelany, tworzenia jej. Będziecie mogli poznać czarodziejskie podziemia naszego muzeum, podróżować w czasie, bo kontakt ze sztuką jest zawsze podróżą wyjątkową i inspirującą. Będziecie mogli także posłuchać niesamowitych dźwięków w Muzeum Instrumentów Muzycznych. Wiele, wiele atrakcji, o nich możecie poczytać na naszej stronie albo też na naszym muzealnym Facebooku. Zapisów dokonujemy telefonicznie. Od wtorku do piątku trwają zajęcia zawsze o 11:15. Czekamy na Was.